Mamy najświeższe informacje w sprawie reprezentanta Cypru, Steliosa Andreou. Jak się dowiadujemy? Może być tak, że jutro zawodnik zapakuje się do samolotu i przyleci na testy medyczne. A może być tak, że te negocjacje będą jeszcze trwały. Oczywiste jest jedno. Widzew bardzo zabiega o ten transfer. Prezes Widzewa Łódź, Michał Ryc, w poniedziałkowej rozmowie z kanałem sportowym raz jeszcze wypowiedział się na temat Steliosa Andreou. Przekaz jest klarowny. Klub z serca Łodzi pozostaje nim zainteresowany. Pierwsza wiadomość łącząca Steliosa Andreou z Widzewem Łódź pojawiła się w połowie lipca. Sacha Tavolieri poinformował wtedy, że polski klub zaoferował za niego Royal Charleroi milion dwieście tysięcy euro. To nie wystarczyło. Temat nie jest jednak całkowicie zamknięty. Michał Ryc już